Piętnasty lutego. Wiadomości z Ukrainy. Rosja zaatakowała dronem schron elektrowni jądrowej w Czarnobylu. Rosyjski dron uderzeniowy z głowicą burzącą uderzył w schron czwartego bloku energetycznego elektrowni jądrowej w Czarnobylu. Prezydent Wołodymyr Zełenski ogłosił to dzisiaj na Facebooku. Rosyjski dron uderzeniowy z głowicą burzącą uderzył tej nocy w schron chroniący świat przed promieniowaniem pochodzącym ze zniszczonego czwartego bloku elektrowni jądrowej w Czarnobylu, napisał szef państwa. Zełenski przypomniał, że Ukraina zbudowała ten schron wspólnie z innymi krajami Europy i świata, wspólnie ze Stanami Zjednoczonymi. Ze wszystkimi, którzy chcą prawdziwego bezpieczeństwa dla ludzi. Jedynym państwem na świecie, które może atakować takie obiekty, zajmować terytorium elektrowni jądrowych i prowadzić działania wojenne bez względu na konsekwencje, jest dzisiejsza Rosja. To jest zagrożenie terrorystyczne dla całego świata, podkreślił prezydent. Zełenski poinformował, że schron został uszkodzony przez drona, a pożar został już ugaszony. Obecnie tło promieniowania nie wzrosło i jest ono stale monitorowane. Według wstępnych szacunków zniszczenia schroniska są znaczne, powiedział prezydent. Rosja przeprowadza takie ataki na ukraińską infrastrukturę i ukraińskie miasta każdej nocy. Rosja nadal zwiększa swoją armię. Rosja nie zmienia swojej szalonej, antyludzkiej retoryki państwowej. A to oznacza, że Putin na pewno nie przygotowuje się do negocjacji. Przygotowuje się do dalszego oszukiwania świata. Dlatego potrzebny jest zjednoczony nacisk wszystkich, którzy cenią życie. Nacisk na agresora. Rosja musi wziąć odpowiedzialność za to, co robi, podkreślił Zełenski. Międzynarodowa Agencja Energii Atomowej pokazała zdjęcia skutków uderzenia w schron w elektrowni jądrowej w Czarnobylu. Zauważyli, że incydent miał miejsce około 2:00 w nocy. Bojownicy z kompanii prywatnej Wagnera, którzy walczyli przeciwko Ukrainie, zostali zatrzymani w Mołdawii. Bojownicy z Wagnera i innych nielegalnych grup zbrojnych zostali zatrzymani w Mołdawii. Mołdawscy i ukraińscy funkcjonariusze organów ścigania współpracowali. O operacji poinformowano w oświadczeniu Narodowej Policji Ukrainy. W ramach operacji specjalnej Mściciel zatrzymano trzech obywateli Mołdawii, którzy w latach 2014 do 2023 po stronie Rosji i marionetkowych republik brali udział w walkach o lotnisko w Doniecku, tworzeniu kotła debalcewskiego i pojmaniu Bachmuta w ramach kompanii Wagnera, batalionu Somalii i innych formacji zbrojnych. W operacji wzięło udział ponad 200 funkcjonariuszy organów ścigania z obu krajów, przy wsparciu m.in. Głównego Zarządu Wywiadowczego Ukrainy i Europolu.
W ramach pierwszej fazy operacji przeprowadzono ponad 50 przeszukań w miejscach zamieszkania i biurach meldunkowych podejrzanych. W efekcie zabezpieczono dokumenty, sprzęt komputerowy i telefony komórkowe zawierające informacje dotyczące rekrutacji i warunków służby w firmie Wagner, a także potwierdzające udział oskarżonych w działaniach wojennych na terytorium Ukrainy. Mołdawscy śledczy poinformowali trzech podejrzanych o podejrzeniu udziału najemników w konflikcie zbrojnym, działaniach militarnych lub innych działaniach z użyciem przemocy, których celem jest obalenie lub podważenie porządku konstytucyjnego lub naruszenie integralności terytorialnej państwa. Kodeks Karny Republiki Mołdawii. Sąd rozważa obecnie zastosowanie wobec nich środka zapobiegawczego. Osobom zamieszanym w tę sprawę grozi do 10 lat więzienia, poinformowała Policja Krajowa. To tylko pierwsi z 85 obywateli Mołdawii zidentyfikowanych przez jednostki operacyjne ukraińskiej policji, którzy brali udział w wojnie po stronie Rosji, dodał departament. Śledczy Narodowej Policji Ukrainy wszczęli specjalne śledztwo karne, gromadzą dowody i przekazują dane właściwym organom ścigania Mołdawii. Rosja zwiększa wykorzystanie dronów w światłowodach. Niestety okupanci rosyjscy znacznie przewyższają liczebnie siły obronne w zakresie rozwoju i dystrybucji światłowodowych dronów kamikaze. Jednocześnie wojsko ukraińskie dostrzega zalety i lepsze perspektywy tej broni w porównaniu z amunicją krążącą sterowaną radiowo. Tak więc bloger i porucznik Sił Zbrojnych Ukrainy o pseudonimie Aleksiej powiedział wczoraj wieczorem na swoim kanale Telegram Oficer, że agresor znacznie zwiększył zasięg lotu dronów światłowodowych i wykorzystuje je w ukraińskim rejonie przygranicznym w obwodzie sumskim. W kierunku Kurska światłowodowe drony FPV wlatują w tereny tylne 25 km od linii starcia bojowego, już w obwodzie sumskim, atakując zarówno obiekty wojskowe, jak i pojazdy cywilne. Niedawno potrącono samochód, w którym jechał ksiądz. Pewnie na szczątki. Tak to wygląda. Powyższe fakty potwierdzają, że wróg dysponuje również dronami z światłowodami i większym zasięgiem. Wojsko napisało o tym kierunku. Wykorzystanie dronów światłowodowych przez orków w kierunku Chersonia również wielokrotnie wzrosło. Faceci mówią, że coraz trudniej ukryć technologię i sztukę. Przyjaciele, wspierajcie nasz kanał, lajkując film i komentujcie tę wiadomość w komentarzach, a także zostańcie sponsorami naszego kanału.